Szybki horoskop na 2024 rok dla osób spod znaku Barana. Moi kochani, dzisiaj skupimy się na horoskopie, który odpowie na najważniejsze aspekty naszego życia, który wpłynie, na temat energii, jaka wpłynie na rok 2024, czyli następny, ale w prosty, szybki sposób, moi kochani. Nie będziemy godzinami tutaj Wam nie będę tutaj godzinami Wam opowiadał o tym, co Was czeka, jak to widzą gwiazdy, ale głównie jak to widzą karty Tarota, tylko szybko się streszczę do 10 minut na każdy znak, w którym opowiem Wam, moi kochani, co widać w Waszych polach morficznych, moi kochani. Zaczynamy oczywiście dla wszystkich od znaku Baranka. Na moim kanale będą dla pozostałych znaków filmy sukcesywnie dodawane, ale zaczynamy od Barana, moi kochani, i zaczniemy od uczuć. Uczuć, karty Tarota, rok 2024, znak Barana. No moje kochane baranki, co Was tutaj czeka? Zaraz Wam powiem, moi drodzy, uczucia, trójka kielichów. W uczuciach, w miłości możecie czuć się, moi drodzy, pewni tego, że wszystko będzie w porządku. Trójka kielichów to są wzmocnione emocje. Cały rok będzie, można powiedzieć, rozpływał się w pięknych, cudownych emocjach, które przyniosą, można powiedzieć, pozytywne, optymistyczne spojrzenie na przyszłość, które przyniosą zadowolenie, szczęście, radość oraz dużo, dużo takiej radości. Dużo, moi kochani, takiego emanowania, moi kochani, uczuciami, które będą spełnione, które będą zarówno Wam dane, jak wy też będziecie potrafili te uczucia, tą miłość oddać. No i moi kochani, praca. Jak to w praca 2024 rok dla baranów? Już Wam sprawdzam. Moi kochani, praca Tarota Telmy. Zobaczymy, moi kochani, dziesiątka buław. Niestety, moi drodzy, tutaj pokażą nam się, delikatnie mówiąc, problemy. Ale ta karta jest właśnie po to, abyście zrozumieli, że nawet jak się pokazuje dziesiątka buław, która mówi o takim przytłoczeniu obowiązkami, która mówi o takich trudnościach, które nadejdą na was, które się u was pokażą, które będą powodowały, moi kochani, wytężoną pracę, to macie być właśnie teraz przygotowani na to, aby to zwalczyć, aby być gotowym, aby sprostać tym zadaniom. Czyli, moi kochani, ogólnie praca trudności, ale też może ta karta oznaczać nawał, ogromny nawał pracy, dużo zamówień, dużo obowiązków, duża ilość, moi kochani, generowania takich zajęć, które będą wymagały od Was, moi drodzy, Cierpliwości, ale też wiele, wiele siły. W pracy też mogą, nie wszystkie sytuacje, na które liczycie, że się w tym roku spełnią, nie wszystkie będą zrealizowane. Ktoś niestety może Wam dokładać do pieca, ktoś może podkładać Wam nogi. No i moi kochani, finanse dla baranków, już sprawdzamy. Finanse dla baranków, moi kochani, karty Tarota, piątka mieczy. Moi drodzy, zabierajcie się za robotę, zabierajcie się do walki. Macie oręż, macie miecze, moi drodzy, które pozwolą Wam finansowo stanąć na nogi. Miecze, kochani, to jest intelekt, miecze to jest rozum, to jest nauka, czyli mądrze zarządzajcie pieniędzmi, mądrze podchodźcie do inwestycji i do wydatków, a wtedy, moi kochani, możecie się podjąć planów finansowych oczywiście, które spełnią Wasze marzenia. Nie wolno być w tym roku pochopnym, nie wolno w tym roku jakby szastać pieniędzy, nie możecie w tym roku, moje drogie barany, dokonywać emocjonalnych decyzji finansowych, tylko wszystko musi być uzgodnione, wszystko musi być przemyślane, obliczone i zgodne z regułami finansowymi, jakie dotyczą rynku finansowego. Także, moi kochani, wykorzystujcie swoją intelekt, swoją naukę do wydawania pieniędzy, również do ich zarabiania, a wszystko będzie jak najbardziej korzystnie. Dobry moment właśnie na zdobycie fortuny, na zdobycie pieniędzy, na wygranie czegoś na loterii, ale wszystko musi być oparte na logice, na intelekcie i na wiedzy, którą posiadacie, czyli tu bym mógł powiedzieć, nie podejmujcie się decyzji, które nie będą miały podstaw realnego urzeczywistnienia waszych finansowych marzeń. No i rodzina dla baranów, moi kochani, rodzina w tym krótkim horoskopie Tarota na 2024 rok, takim oczywiście bardzo ogólnym, moi drodzy, tak? Rodzinka, już Wam sprawdzam, rodzina, moi kochani, umiarkowanie, czyli w rodzinie nic nie zginie, moi kochani, w rodzinie wszystko w porządku. Niczym się nie przejmujcie, nie widać żadnych kłótni, nie widać żadnych waśni, nie widać jakichś kłopotów, które mogłyby generować jakąś negatywną aurę nad Wami, więc tutaj możecie być pewni tego, że wracając do domu, wracając na łono rodziny, ewentualnie nawet nie wracając, bo może wasza rodzina mieszka gdzieś dalej, wszystko jest w porządku. Możecie mieć zaufanie do rodziny, ale też rodzina może mieć zaufanie do was. To jest jakby połączenie dwóch żywiołów ziemi i ognia i łączymy się na połowie, czyli mamy umiarkowanie. Mamy sytuację, gdzie w tym roku nie widać żadnych waśni, niezgody rodzinnych, nie widać żadnych kłopotów, które mogłyby spowodować, iż się będzie coś złego działo, ale też nie liczcie na jakieś wielkie wzloty, jakieś wielkie zrozumienie albo wybaczenie jakichś ogromnych grzechów. Tutaj nie, jak powiedziałem, typowo karta umiarkowania, arkana wielkie, czyli mocne przesłanie o tym, iż w rodzinie możecie mieć pewność, iż nie nastąpi najważniejsze nic złego. Porozumienie będzie obopólne i wzajemne. Także wygląda to bardzo dobrze. A jak, moi kochani, wygląda sprawa przyjaźni, przyjaciół dla baranów w roku 2024? Zaraz Wam powiem kartami Tarota Thelmy, moi kochani, karty przyjaźni, przyjaciel, przyjaciele. Jak to będzie wyglądało, koledzy, przyjaciele, śmierć, karta śmierci, moi drodzy, no nikt nie umiera, nie przejmujcie się. To będzie bardzo ważny rok, jeżeli chodzi o przyjaźń, o koleżeństwo, o takie, można powiedzieć, taką miłość, takie uczucia w cudzysłowie dla osób Wam najbliższych związanych z przyjacielstwem. Tu nastąpi koniec pewnego okresu, więc, moi kochani, ta karta śmierci nie mówi, że ktoś umiera, jak powiedziałem, ale może mówić o tym, że nastąpi w tym roku 2024 koniec pewnej ery, pewnego cyklu przyjaźni, który mógł u Was już wzbudzać pewnego rodzaju zaniepokojenie, pewnego rodzaju myśli o tym, iż nie jest tak, jak powinno być. Więc ta karta mówi o tym, iż zakończy się coś w przyjaźni, w koleżeństwie, ponieważ coś się nowego zacznie. Może to być tak, że fałszywi przyjaciele się ujawnią i nastąpi koniec pewnego okresu, ale może być też tak, że do tej pory uznawani ludzie za to, że są wam przeciwni, że są osobami, które są dla was negatywne, objawią się jako prawdziwi przyjaciele. Tutaj, moi drodzy, jak to się mówi, moi drodzy, babka na dwoje wróżyła, ale na pewno jeżeli chodzi o przyjaźń, o koleżeństwo, jeżeli chodzi o całość tej aury, musicie się, moje drogie barany, spodziewać tego, że nastąpi w jakimś zakresie koniec cyklu i rozpocznie się nowa era waszej przyjaźni i koleżeństwa. Dlatego zwróćcie na ten aspekt życia uwagę, ponieważ jest to bardzo ważna karta, bardzo ważny moment waszego życia, który objawi wam, kto jest prawdziwym przyjacielem. A jaki będziecie, drogie baranki, mieli poziom energii, moi drodzy? Jak ten rok będzie ogólnie na was wpływał? Oczywiście tak bardzo ogólnie, bo wiecie, to 12 miesięcy. Oczywiście robimy w tym czasie horoskopy miesięczne, także i sobie sprawdzamy. Są też horoskopy tygodniowe, takie mniej ważne, ale dotyczące bardziej krótkiego okresu czasu. Natomiast zobaczymy poziom energii w 2024. Dziesiątka kielichów, moi kochani, energia jest z wami. Szczególnie energia emocjonalna, uczuciowa, energia waszej duszy. Tutaj widać, że emocje będą w tym roku odgrywały bardzo ważną rolę w waszym życiu i możecie czuć się w wielu aspektach zafascynowani sobą i jak innymi. Wasza dusza się odnowi, wasza dusza spowoduje, iż Na światło dzienne wyjdą sprawy, które były przez Was do tej pory nieznane, ale te uczuciowe, te duchowe, poznacie Wasze wnętrze, poznacie, moi kochani, coś, czego do tej pory nie czułyście, czego nie byłyście, moi drodzy, pewne. Widać, że świat uczuciowy, duchowy, świat podświadomy będzie odgrywał najważniejszą rolę i jest w skali 1 do 10 na poziomie 10. Miejcie to, moi drodzy, na uwadze, że uczucia będą w tym roku bardzo ważną odgrywały u Was rolę. No i kochani, na czym się skupić w 2024 roku? Na czym się mają skupić barany, moi kochani? Tower, wieża Boga, moi kochani, skupcie się na zamknięciu wszystkiego, co Wam przynosiło jakieś problemy. Pozamykajcie sprawy trudne, ciężkie, sprawy, które Was dusiły, które powodowały, że nie miałyście ochoty ani siły do działania. To jest rok, kiedy kończymy wszystko, co było niemiłe. Kończymy wszystko, co Wam dokuczało, co nie przynosiło komfortu i było po prostu dla Was wstrętne. Idziemy w nową drogą, w nowy świat. Pozdrawiam, moi kochani, trzymajcie się, pamiętajcie, lajki, subskrybujcie kanał i dodajcie mnie do ulubionych. Cześć!